Chciałam zapytać, czy jest pan zadowolony z działań obecnego rządu?
W sumie nie mam zdania. Nie interesuję się polityką i ciężko na to odpowiedzieć. Ale chodzi o rząd ogólnie w Polsce, czy tutaj o nasz samorząd? O rząd w Polsce. No ciężko mi jest odpowiedzieć. No wiadomo, że mogło być lepiej, ale nie mam jako takiego zdania.
Nie bardzo.
Dlaczego?
Bo nie robią to, co powinni robić.
W tej chwili tak, jestem zadowolona.
Dlaczego?
Dlaczego? Po prostu jest Polska, jak to się mówi, rozbudowywuje się te drogi, to wszystko. Tak sądzę, że jest, nie jest źle. W miarę, no na pewno powinno być lepiej, bo wiadomo, że jest kryzys, ale wie pani, jeszcze nie mamy co narzekać, przynajmniej nie ma tych kłótni ciągłych, tak jak przedtem było.
Ogólnie y, byłbym bardziej zadowolony, gdyby y, było po prostu więcej udogodnień dla osób niepełnosprawnych, tak jak ja, no ale jeżeli ma to iść w tym kierunku, żeby pomóc osobom w integracji, to byłbym za tym.
Nie, nie jestem.
A dlaczego?
No bo wszystko drożeje. Jestem emerytem, więc emerytury są nędzne również. Także ja i wielu emerytów nie są zadowoleni.
Czy jest pan zadowolony z działań obecnego rządu?
Wydaje mi się, że tak jak każdy prawowity Polak, nie jestem zadowolony i nigdy nie będziemy zadowoleni z jakiegokolwiek rządu.
Dlaczego?
Dlatego, że jesteśmy narodem marudzącym, wydziwiającym i wiecznie niezadowolonym. Ale mamy takie czasy i mamy taki rząd, który próbuje albo nie próbuje coś robić. Czy P O sobie daje radę z P S L-em? Chyba nie, ale żaden inny by sobie też nie dał w tej chwili.
Nie jestem.
Ale dlaczego pan nie jest?
Yy, bo za mało zarabiam. Służba zdrowia kuleje, a nawet leży.
Niekoniecznie.
Dlaczego?
Dlatego, że ciągle mamy jakiś kryzys i nie możemy na nikogo polegać.
No bo ja wiem, tak nie bardzo.
A dlaczego?
A dlatego, że tam, panie, jest za dużo, za dużo, panie, jak nazwać? No sam nie wiem, jak to powiedzieć, jakiegoś krętarstwa, nie krętarstwa takiego, to proszę pania. Tak, to to krętarstwo, to panie posłuchać, to na to wszystko, to się nie chce wcale oglądać.
No raczej, raczej nie.
Dlaczego?
Z różnych powodów.
Nie jestem. A dlaczego nie powiem?
Nie do końca.
Dlaczego?
No nie podoba mi się parę spraw, nie parę nierozwiązanych spraw, obietnic, które były obiecane, a nie zostały spełnione, także no, głównie na tym to polega.
Ja bym ich wysłał do Rosji.
Dlaczego?
Niech pani zobaczy, jak tutaj chodzą, gdzie oni śpią.
I wie pani, co oni tutaj robią? Na chleb nie mają. Pół miasta. Widzi pani ten, tam jest straż, tam i to spać. Bezdomny. Serce się pali. Ich to trzeba by, pani, tam, do Rosji. Na Syberii. Żeby zrozumieli, jak Polska teraz to wygląda. W tym wieku, żeby nikt mi nie miał gdzieś przespać się, ludzie kochani. Do tego my doszliśmy? Żebyśmy płacili za każdy jeden lek sto procent, a bezdomni mają, nie mają prawa się zarejestrować i leki wykupić, bo nie mają za co. To jest zgroza jest, proszę pani.
Kradną, ale moim zdaniem jest rząd lepszy niż kiedyś. Jest dużo takich zmian i podoba mi się ogólnie. Jest dużo y, dróg nowych, stadionów. Y, no, cały czas coś się zmienia i to wszystko w górę idzie.
Nie.
Dlaczego?
No po prostu nie.
No nie bardzo.
Dlaczego?
No nic nie ma polepszenia. Przede wszystkim nie ma pracy dla młodych. No i to jest przykre, bo jednak praca to potrzebna jest dla człowieka nawet.
Tak.
Dlaczego?
Nie wiem, ale zadowolona jestem.
Yy, nie, niezbyt.
Nie, dlaczego?
Nie. Dlatego, że dzieją się takie rzeczy, których nie powinna, nie powinny się dziać.
Tak średnio w sumie. Jest wiele afer, które są niewyjaśnione, tak mi się wydaje, że, że nie za bardzo.